Co to jest? To znaczy, jŏ wiym, że to NASA prōbuje coś tam wkleić, czy tam coś, bo widzicie, jak jŏ to zrobił zdjęcie, to z tego jajca wychodzą. No dobra. I już my sōm blisko. Tak, to sōm gwiazdy, gwiazdy, gwiazdy. Kurde, bo już palec boli. Ale długie czekanie, miłe śniadanie. <laughs> Zaś ten Saturn był. Gwiazdy, gwiazdy. Kurde.
O. Kotałek był najlepszy.
No, ten Saturn dalij. Styczeń. Księżyc. A Asia, zauważyłaś to? Dlaczego tak jest, jak robisz przy pełni księżyca, na przykład pierwszy dzień księżyca, dlaczego księżyc nie ma kraterów przez następne 3 dni? Nie ma kraterów. Dopiero od piątego dnia zaczynają się tworzyć kratery na nim. Też jest dziwna rzecz, co? Nie wiem, czy się to...
Ja myślę, że to ma jednak związek z tym, w jakim punkcie na nieboskłonie ten księżyc jest w stosunku do Słońca.
Co ty, jakimś kobietom zdjęcia robisz?
No. Ale ta kobieta była 8 kilometrów ode mnie. <laughs> Już się
Szpieg. Szpieguje sąsiadki.
Nie, nie, nie. Czekajcie, czekajcie. O, wnuczka. Już jest.
To kiedy ty to robiłeś?
Zobacz, to są 24 to jest. Tam jest data.
No. No, listopad 24. Zaraz to będzie. Listopadzie 24.
Na razie to jesteśmy na wrześniu, to jeszcze chwilę poprzewijaj.
Nie, jest październik już.
Ale jest listopad.
Jest. Macie, bo to najpierw widzicie, bo to tak nasz, słuchajcie, ja byłem wtedy, nie wiedziałem w ogóle, co się ze mną dzieje, mi się ręce zaczęły trząść. Widzicie, jak ja to zbliżył, bo to taki, ten, to jest ta gwiazda, bo się najpierw zbliżył i teraz patrzcie się na to, co się będzie działo. Okej, play.
To, ale ja mam taką prośbę do ciebie. Stary, weź, jak tam przewijasz te zdjęcia, to nie pokazuj tych swoich prywatnych zdjęć, bo kiedyś to ktoś przeciwko tobie wykorzysta.
Dobra, dobra, patrzcie się. Widzicie teraz? Ta gwiazda. A, R, jedna część, druga część, trzecia część, jedna większa. I cały czas się kręci z lewej na prawo. Kręci się, popatrzcie się, dalej.
Jŏ to cofnōł. Najpierw nic żech jeszcze niy wiedzioł. No mówię, co sie dzieje? Jŏ to muszã nagrać. Mówię, co to sie dzieje? Patrzcie sie, raz, dwa, trzy. I to cały czas sie tam pomału krynci. I to jest cały czas ta gwiazda. Tylko jŏ prōbujã, dziwujemy sie, czy, o, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, o, sześć. I najpierw jest tak cicho, zresztą to tam słychać, jak tam gŏdōm. Unglaublich. O, już zaś jedna, tamtych niy było widać. Jŏ to o, teraz całkiem przybliżyłem i tu już ta jedna postać było widać. Tam u góry, tam u góry szła, tak. Tu.
Jaka postać?
Dobra, mnie to nic nie obchodzi. Nic, to dobra, nie będę nic gŏdoł o żadnych postaciach.
Ale no nie, no poczekaj, no bo ja nic takiego nie widziałem. No możesz jeszcze raz to puścić?
No i to Dobrze, no to nawet dobrze, żeś nie widział. To jest gwiazda, bo potem ją oddalę, żebyście widzieli wszyscy, że to była gwiazda. Patrzcie się teraz ile. Tam teraz są dwie postacie, ta jedna odchyliła się i weszły teraz do środka.
Asia, widzisz coś?
No bo wy nie wiecie, gdzie trzeba patrzeć. Obejrz sobie, na ile części się to teraz podzieliło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Ja bym chciała, żebyś ty mi to wysłał.